Daniel po prostu chce. To jest coś, to jest coś niesamowitego, że on jest cały, on jest, jest, naprawdę jest nieszczęśliwy, jak nie może jechać na Krav Magę, bo
Że wyścig się nigdy nie kończy.
Jak, no. Jak go to cieszy i może po prostu próbować na ile, ile ma siły, nie? Może i próbować, jak się poprawia, może rywalizować tak naprawdę, a z tego się mu to po prostu przyda w przyszłym życiu, cokolwiek będzie robił, czy będzie żołnierzem, czy pianistą, to jego sprawa generalnie. Nam bardzo zależy i, i my gdzieś tam życie firmy układamy pod to w dużej części, żeby, żeby Daniel był na tych zajęciach, nie? Zwłaszcza tak jak się z poziomu, którego się angażuje, jak mu na tym zależy, jak nad tym pracuje, to i widać ten progres. Tato, zrobiłem sto czterdzieści pompek generalnie, nie? I to ja mówię, chłopie, oszalałeś, nie? Mówi, ale miałem nogi na łóżku. <laughs>
Kadra robi robotę. Da- Daniel za każdym razem, pytam się go jak na treningu. Mamo, super, dostaliśmy tak w kość. Atmosfera, skupienie na dzieciach. I ten zapał, który ma i chęć. Nie ma opcji, żebyśmy mogli we wtorek lub czwartek coś innego sobie zorganizować, bo całe życie jest ułożone pod wtorki i czwartki. Maja,
Darek?
Hej, mam na imię Daniel, trenuję od trzech lat Krav Maga.
no ja jestem generalnie pełna podziwu.
Pierwszy urósł, schudł dziesięć kilo generalnie przy, przy tym bieganiu. Widzę, że, że zaczyna wierzyć w siebie, wie, wie co robi. Trochę to jest w tą stronę, że, że skoro może się w kontrolowanych warunkach poprawiać, widzieć swój progres, przekraczać się, zderzać, czy się boi, czy się nie boi, to jednak ten podpór, ta, ta deska, stanie tych, na, na tych rękach po prostu, ten y, trochę taki nacisk, no, kładziesz, ja, ja to mogę przywiązać do, do, do wojska i unitarki, ale po prostu rozkładacie dzieciaki i składacie ich w, w, w dorosłych trochę powoli, małych, starych, nie? Ale kształtujecie kręgosłupy.